Okej. Continue. Okej. Wykorzystując e, chwilę ciszy, bo nikt nie gada, to powiem tak. Co się gapisz? No. Um, jeśli będziecie chcieli, żebym przewijał te filmiki, to nie ma sprawy, będę przewijał. A jeśli nie, no to nie piszcie nic. Ok, teraz mamy dwie opcje. Yy, mogę yy, najpierw negocjować.
Gentlemen, surely we can come to some kind of arrangement. No rebels here, I assure you.
Shut it, you bastard.
<laughs> Ok, i mamy tylko jedno, czyli wydanie tego rebelianta. I teraz tak. Mogę przejść na dobrą stronę lub na złą stronę.
Сдохни, сволочь!
Tak, ciężko wybrać. Tia. Gdzie moja podświadomość? Gdzie ona jest? E, e, jestem, jestem, e, chwila, bo na kawce byłem z koleżanką, a co biega? E, co mam wybrać, dobrą czy złą? E, ja ci tu wybieram e, lepiej dobrą, bo e, złej zawsze jest tak, że dobry ginie, więc e, lepiej e, trzeba wybrać dobrą stronę. Ożeż ty w mordę, kopany Jezus Maria, bać! Okej. Tu na pewno zginę, więc... Eee, motherfucker! Oj.
Эй, ты! Что ты там делаешь?
Wiedziałem, wiedziałem, że zginę. Źle wszedłem. Ach, źle, źle wszedłem w nie tą dziurkę, to trzeba. Coś mi tam... On coś mówi o shotgunie z tyłu domu, ale tego tu chyba nie jestem pewien. Hmm. A tam jest rebeliant z karabinkiem. Co by tu wybrać? Jeden chuj. I tak zginę.
Эй, ты! Что ты там делаешь?
Fuck! Tak, w domu tu nie ma żadnego pieprzonego shotguna. A może z tyłu domu? Dobra, to się okaże. Yy. Salut. And get the fuck out of here.
Эй, ты! Что ты там делаешь?
What the fuck? Giń, szmato! Zależka!
Wow. Jeja. Nie! Ja se kurwa szmato robisz? Okej. Ja pier... I don't have... Fuck! Aaaa! Ja jeszcze żyję.
So it's all over for you. Well, the rest of us aren't so...
Fucker! Ha! Jeszcze jeden.
It's over. Now, think, Victor, think. I should find the resistance. Where were they?
Dobra.
Wait, I remember.
Bierzemy
In the forest at map reference two two.
Urala i jedziemy w...
Yes.
z tego bagna. I, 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 co? Dobrze ci podpowiedziałem? Bo wiesz, ja tam się mogłem mylić z tą dobrą i złą stroną, nie? Teraz to nie ma znaczenia. Okej, jedziemy w dół. Turbo maleńki. Stoją. Okej. Trzeba ominąć. Rumba. No jedziemy do naszych rebeliantów. I to będzie chyba koniec naszego kolejnego odcinka. Aba, chociaż wolę coś szybszego. Coś szybszego. Nie, fucker! Juhu! Dead Race! Okej. No teraz spowolnimy. Spowolnimy. Ha! Good joke. Oni mogą mnie ścigać albo śledzić.
Dajesz malutki, cała epa. Oż ty mordo, co to było? Nie no, ta gra jest zajebista. Zajebisty symulator wojenki. Mogę wybrać złą stronę, ale zobaczymy, jak pójdzie w dobrej stronie. Moja podświadomość powiedziała mi tak. <laughs> No bo wiesz, ja tu jestem zajebisty, nie? Podświadomość jest zajebista, więc no to, to wiesz, no, no wiadomo. Tak, wiadomo. Będziesz moim przyjacielem na wojnie. Bo mam nadzieję, że będę miał ich trochę więcej niż tylko ciebie. E, tak, spoko, spoko. Tylko pamiętaj, nie? Uważaj na głowę, bo e, to na, na serce nie musisz uważać, bo to jedno wielkie małe coś tam, co odbija tylko bum bum bum, nie? Więc spoko, tak. Uważaj na mnie. Spoko. Dobra. Co by... Czy ja dobrze, kurde, jadę? Okej, mam czas. Gdzie ja jestem? Oh god. Okej, ja jestem tu, a Resistance jest tu. Teraz szukaj sobie. Dobra, chyba najpierw wyjdę. Przeładować. Nie, tylko dwanaście? Dobra, git. Hmm. Helikopter? Helikopter. Fuck! Pewnie wraca z patrolu. Dajesz, malutki, dajesz. Geronimo! Mm. Wun. Okej, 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 dobra, dobrze, mamy tutaj. Pewnie mnie szuka ten ptaszek. Teraz trzeba uważać. No to dołączamy do Resistance, grupy uderzeniowej.
Jest, są, są. Dobra, jedziemy. Yeah, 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 te amortyzatory. Yeah. Ojej. E, panowie, panowie, szykujcie kawkę. Po co się teraz odzywałaś? Na razie cię nie potrzebuję. Ale ja się odzywam kiedyś cię, tak? To w końcu ja jestem twoją podświadomością, a nie ty moją. Dobra, gdzie jestem? Przynajmniej będą mieli no- nowy pojazd. Jeja, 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 skrzaczek. Panowie, z wami. Nadjeżdżam. Jej! Mission complete. Ach, dobrze widzieć ten znaczek. No, co? X X. E, Wiktor Troska. Aha, no dobra, straciłem przyjaciół, ale... You killed three soldier. O, nic się stało. Um, ja. To na tym byśmy teraz skończyli nasz drugi odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. I pamiętajcie, jeśli chcecie, żebym przesyłał te niepotrzebne filmiki, to powiedzcie, ja będę przesyłał. Moje oglądam tylko po to, żebyście wy nie mówili, że przewi- przewijam. Jeśli nie, nie chcecie, żeby nie chcecie tych filmików, to mówcie w komentarzach, piszcie i pozbędziemy się tych filmików. No dobra, to na razie. Lebuśka!